Witajcie kolejnego dnia. Jest ósma rano. Ja oczywiście gadam jak e, potwór. <laughs> Mam głos jak jakiś po prostu e, nietoperz. Z rana zawsze. Więc e, zerwałam się skoro świt, można by powiedzieć. Dziecko do szkoły wypuszczone, a matka idzie na, do fryzjera. Tym razem zdecydowałam się na wcześniejszą godzinę. No ostatnio siedziałam prawie do wieczora, więc stwierdziłam, że dobra, jadę od rana i <laughs> jakby coś, to jeszcze będę miała czas na zrobienie czegoś w te, tym dniu. Więc jestem, jestem w moim stałym punkcie. E, idę, idę oczywiście do Kataluny. Wszystko się, mam wrażenie, dzieje tutaj wokół rynku. Jest fryzjer, jest um, punkt ksero, wszystko. Wszystko się tutaj dzieje, więc ja tutaj jestem. Idę sobie jeszcze po jakąś drożdżówkę, bo nie jadłam nic, a no czeka mnie kilka godzin, kilka ładnych godzin. Oczywiście tutaj odrościk jest do zrobienia, jakby się kto pytał. Um, może troszeczkę przytniemy, kilka centymetrów, ale to się wszystko okaże. Można powiedzieć, że jestem w mojej fryzjerowej sukience. No nie wiem jak wy, ale ja nie lubię chodzić w jasnych rzeczach do fryzjera. Już się na tym przejechałam nieraz, że ubierałam się ładnie, ubierałam po prostu jasne rzeczy albo ulubione bluzki i kończyło się to tak, że musiałam je po prostu wrzucić do kosza, no nie dało się ich uratować. Więc zawsze ubieram coś ciemnego, zawsze ubieram coś takiego, no nic takiego jasnego, nic takiego, po którym będzie coś widać. Ja już po fryzjerze. Proszę bardzo, taki chłodniutki kolorek udało nam się uzyskać. Zrobiliśmy też takie lekkie fale, bo zastanawiam się, czy na wesele sobie nie zrobić takich fal. Mówiłam się, że na sobotę na czesanko. Ja zazwyczaj w prostych włosach. Może, może takie fale, może takie e, szalone. Zrobiliśmy chłodniejszy kolor. Też od góry, od przedziałka, od skóry jest taki przydymiony, więc bardzo, bardzo mi się podoba. Nie jest taki bardzo ciepły, nie jest taki bardzo e, szary, bym powiedziała, więc idealny. No wysiedziałam się jak zwykle, ale dostałam gratis szamponik, co wam pokażę w domu. Kupiłam bułeczki i jadę, jadę do domu.
Witajcie kolejnego dnia. Dzisiaj wybieram się na pazurki. Do tej pory robiłam sobie sama takie brokaciki. Te brokaciki są z, z tego zestawu, który dostałam od Rosalind. Linka zostawię Wam na dole. Bardzo fajny właśnie taki lakier, troszeczkę kryjący, taki półprzeźroczysty. Ładnie się prezentuje na paznokciach, więc spoko. Ale dzisiaj będziemy robić coś klasycznego, tak żeby pasowało i na wesele, i na um, wakacje, więc myślę, że będzie to baby boomer albo jakiś French. Ja nie za bardzo jestem fanką Frencha, ale baby boomer wygląda naprawdę fajnie. Także paznokcie u rąk, paznokcie u stóp, no i brewki. Więc kolejny dzień odpicowywania się przed weselem przed nami. Pazurki zrobione, już Wam nie miałam okazji pokazywać, ale to Wam teraz pokażę. Classic, baby boomer, to jak mówiłam, to samo mam na paznokciach u stóp. A teraz jesteśmy na myjni. Panowie myją samochód, no bo to jutro jedziemy na wesele. Musi być czyściutki, musi być piękniutki, pachnący. Więc trzeba go umyć. Ale ta piana pachnie, ta piana pachnie tak, jak po prostu guma balonowa. Taki gumowy zapach. No i nastała ciemność, ciemność w samochodzie.